Hejka, hejka, na rowerze zbieram złom. Tak sobie jadę inną trasą i już znajduje się piękny blak. <laughs> Stare od Titosów. Stare od Titosów. Much. Zobaczcie, co leży przy drogach. Patrzcie, co leży przy drogach. To jeszcze nic. Tam leży kolejne. Patrzcie, butelki. Butelki, zobaczcie, ile śmieci. To jest to nic. Tu pełno śmieci. Pełno śmieci, ale to jeszcze nic. Patrzcie na to. Ktoś rozebrał. Poznajecie lodówkę. Zobaczcie. Jedne śmieci, styropiany, pobudowlane. Plastiki od samochodów, od kołpaków. Pełno śmieci. Wiaderka. Jakieś plastiki dalej. Zobaczcie, ile śmieci przy drogach leży. I teraz mamy taką segregację, że tego kurestwa więcej leży niż kiedyś było, bo kiedyś może też leżało tego wszystkiego, ale to można było wszystko ten. I teraz gdzie jest ta ekologia cała? Cała ekologia. Co myślicie o tym? Zobaczcie, jak to wszystko z daleka wygląda. Jak to wszystko wygląda. Jak to wszystko wygląda. Jedziemy sobie teraz moim rowerkiem. Po jednej stronie wiaderko, worki, buty, widzicie? Same śmieci. To jeszcze nic. Tam plastiki, opony samochodowe. Jak na to patrzeć? Pustki, butelki plastikowe.
Wszystko. Kolejne śmieci. Styropiany. Plastiki, styropiany. Kolejne coś pobudowlane. Jakieś plastiki, kartony jakieś. Worki. I gdzie my żyjemy? Coraz więcej tego. Tam worki, zobaczcie. Tu worki, styropiany. Jakieś rury, widzicie, rury. Rury i wszystko. I o co o tym sądzicie? O tych wywalających, o tych śmieciach. Piszcie w komentarzach. Pozdrawiam was na rowerze zbierał złom.